Stajemy na apel pamięci, by uczcić tych, którzy złożyli swe życie w obronie morskich granic lub poświęcili je dla rozwoju silnej i morskiej Polski. Wzywam Was światłem płonącego znicza, tętnem gorących marynarskich serc tutaj do Szczecina, pod szczególny pomnik poświęcony pamięci tym, którzy nie powrócili z morza. Stańcie na apel wy, marynarze Polskiej Floty Wojennej i Handlowej, załóg ORP Gryf i Wicher, dywizjonu trałowców, kanonierek, jednostek pomocniczych, załóg SS Gdynia i MS Gdańsk, którzy w dniach wrześniowych 1939 roku w obronie polskich wód oddaliście swoje młode życie, wierni do ostatniej chwili złożonej przysiędze. Dyrektorze Państwowej Szkoły Morskiej w Gdyni, kapitanie Stanisławie Kosko, starszy bosmanie Michale Jagodziński, absolwencie Państwowej Szkoły Morskiej Walerianie Grzybowski, absolwencie Państwowej Szkoły Morskiej Albinie Serbinowicz.
Polegli na polu chwały!
Stańcie do apelu wy, którzy odeszliście na wieczną wachtę z atlantyckich szlaków konwojowych do Murmańska i Ameryki Północnej, Morza Śródziemnego, Morza Północnego oraz wszystkich mórz i oceanów, tam gdzie toczył się bój o wolność, o byt i istnienie narodowe. Marynarze Piłsudskiego, Zagłoby, Rozewia, Wigrów, Naroczy, Zbaraża, Paderewskiego, Warszawy, Częstochowy, Cieszynka, Pucka i innych. Kapitanie Mamercie Stankiewicz, kapitanie Władysławie Grabowski, pierwszy mechaniku Janie Wiktorowicz, palaczu Antoni Pianko, kucharzu Bernardzie Ozimski.
Polegli na polu chwały!